Dzień dobry. Dzisiaj kolejny dzień treningów przed nami. Rozpoczynamy taki zestaw ćwiczeń na wewnętrzną partię ud i na pośladki. Będziemy potrzebować przede wszystkim gumy oporowej. Można robić wszystkie ćwiczenia bez gumy oporowej, ale zawsze to fajniejszy troszeczkę taki bodziec. I uwaga, potrzebujemy kostki do jogi, ale nie dlatego, żeby robić te ćwiczenia, tylko tak naprawdę, żeby utrzymywać prawidłową postawę ciała. Słuchajcie, zakładamy sobie gumę nad kolana, odkładamy się na boczek. Gumę możecie, znaczy gumę, przepraszam, kostkę możecie umieścić sobie tutaj na wysokości brzucha. I teraz bardzo ważna rzecz, ponieważ to wygląda bardzo prosto. Najważniejsza jest postawa. Nie garbimy się, nie łamiemy tutaj, nie robimy garba, nie puszczamy mięśni brzucha, nie wypinamy pośladków, tylko ściągamy aktywny brzuch. Dość fajnie tutaj zawijamy tę miednicę do przodu, łopatki ściągnięte, można się całkowicie odłożyć. I teraz nie obciążamy w tych wszystkich ćwiczeniach, nie obciążamy kolan, kostek i tak naprawdę nie obciążamy stawów. Skupiamy się bardzo intensywnie na tym, żeby to mięśnie pracowały, dobra? Nie chodzi o ilość, chodzi o jakość. Zaczniemy sobie od tego, że palce delikatnie puszczamy, tak żeby były stopy luźne i z wydechem otwieramy nogę zewnętrzną do góry. Staramy się całe ciało trzymać stabilnie. Jeśli ktoś z Was chce i może, możecie napinać mięśnie brzucha z każdym wyjściem do góry i wydech. I cały czas pracujemy, oddychamy głęboko. Można odłożyć się całkowicie, bądź tak jak wcześniej oprzeć głowę o dłoń. I cały czas pracujemy, jeszcze dosłownie chwila. I uwaga, skupiamy się na wewnętrznej partii ud, tak? I uwaga, luz, zostawiamy stopy na flex, wychodzimy tą nogą delikatnie do góry, kolano jest delikatnie zgięte, opuszczamy odrobinę i znowu wydech. Trzymamy tę pozycję wewnętrznymi częściami ud i pośladkiem, opuszczamy. Góra, trzymamy, trzymamy i dół, i góra. Przytrzymać, przytrzymać, opuścić i znowu góra. Trzymać, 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 opuścić i góra. Trzymać, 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 opuścić i góra. Trzymać, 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 opuścić. Tutaj <laughs> bardzo intensywnie pracują pośladki. I chwila, chwila, chwila i luz. I teraz uwaga, zginamy nogę zewnętrzną i ją odkładamy na kostkę. Ja założyłam, że przy tej pozycji znacznie dokładniej Jesteśmy w stanie przypilnować naszej postawy. Domykamy, aktywizujemy brzuch, wszystko. I teraz wychodzimy tą nogą wewnętrzną do góry. Z każdym wydechem staramy się skupić, żeby to wewnętrzna partia ud tej nogi, która chodzi, pracowała. Nie obciążamy kostek, nie obciążamy tutaj kolan, nie robimy przeprostów absolutnie w nodze, która chodzi. Nie ruszamy tułowiem, całe ciało jest stabilne, brzuch jest aktywny. Dzięki temu dodatkowo pracujemy właśnie nad mięśniami brzucha. Każde wyjście do góry to jest wydech, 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 wydech i jeszcze chwila. Ostatnie 3, 2, 1. Luz, stopa idzie na flex, jedna i druga. I teraz wychodzimy tą nogą wewnętrzną do góry, trzymamy i odkładamy, puszczamy. I znowu napinamy, z wydechem wychodzimy do góry i wdech odkładamy i wydech. Powolne ruchy, dokładne, tak żebyście świadomie pracowali tymi partiami, o które nam chodzi. Powolny wydech i wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Stopy są na flex, tak? Góra nie pracuje, biodra są bez ruchu, dlatego ta kostka jest taka bardzo przydatna. Ostatni raz. I teraz uwaga, obie nogi idą do zgięcia i pracujemy z wydechem. Stopy razem, łydki wzdłuż krańca maty, z wydechem otwieramy kolano na zewnątrz. Taki zestaw dzisiaj na jedną, na drugą stronę ćwiczeń, które możecie sobie powtarzać 2-3 razy w tygodniu. I uwaga, jak najbardziej można połączyć wewnętrzną partię ud z pośladkami. I teraz uwaga, stopy na flex, wydech, przytrzymać, wdech, odłożyć i wydech. I wdech, odłożyć i wydech. I wydech. Powolutku, nigdzie się nie spieszycie, też pracują mięśnie brzucha. Wychodzimy do góry i wydech.
I jeszcze troszkę. Uwaga, uwaga, uwaga. Ostatni raz. Wychodzimy do góry. I teraz uwaga, zostawiamy zewnętrzną nogę na kostce, tak jak było wcześniej. Noga pod spodem, delikatnie do zgięcia i chodzimy tą zgiętą nogą z wydechem do góry. Staramy się myśleć o tym, że ta noga dolna wychodzi do góry dlatego, że spina nam się wewnętrzna strona ud. Staramy się całe ciało trzymać stabilnie. Każde wyjście to jest delikatne, delikatne napięcie wewnętrznej strony ud. Jeszcze chwila. Oddychamy głęboko. I ostatnie 3, 2, 1. I teraz stopy obie na flex i do góry. Dłuższy wydech i wdech. I wydech i wdech. Staramy się nie napinać obręczy barkowych. Tak naprawdę nie tracić cały czas tej prawidłowej postawy, nie pracować odcinkiem lędźwiowym. Tutaj nic innego nie jest obciążane ani aktywowane oprócz ud, pośladków i brzucha. Tak, świadomie pracujemy. Każde wyjście to jest wydech i wydech i wydech. Jeszcze troszkę. Ostatnie sekundy i zaraz, uwaga, będziemy zmieniać stronę. I uwaga, ostatni raz. I teraz pięknie przekręcamy się w miarę sprawnie. I tak jak poprzednio, najpierw jesteśmy w pozycji takiej wyprostowanej. Odkładamy gumę, żeby była swobodnie nad kolanami i lecimy. Każde wyjście to jest wydech. I analogicznie najpierw zadbajcie o to, żeby to brzuch się tutaj ładnie napiął, żeby on tutaj nam trzymał tę całą postawę. Nie chodzi o to, żeby jak najszybciej machać. Słuchajcie, to są w ogóle bardzo fajne ćwiczenia, które można zmieniać, jeśli chodzi o ilość powtórzeń, o to, w jakim tempie to robimy, tak, z jakimi obciążeniami. Cel może być różny, natomiast jeśli chodzi o Ujędrnienie, wzmocnienie tych okolic. To wcale nie trzeba robić tego szybko i też wcale nie trzeba mieć dużych obciążeń. Starajcie się cały czas utrzymać płaszczyznę ciała prostopadle do podłoża, tak żeby ona się nie pochylała czy nie odchylała do tyłu, tak? Dzięki temu wszystko będzie pracowało to, co trzeba. Super czuć pośladki, stopy na flex i lecimy. I wydech. Chwilę tak przytrzymać, albo taki dłuższy wydech, jeżeli dacie radę, i wdech. Dlatego ja uważam, że trening siłowy to jest taki bardzo dobry trening dla relaksu. Dlatego, że ten wdech i wydech nie jest taki jak przy treningu aerobowym. <laughs> Natomiast można powolutku, paradoksalnie nawet uspokoić tętno. Powolutku nie napinamy barków. To ta strona zdecydowanie wychodzi mi gorzej. Czuć oczywiście różnicę w zakresach. I teraz super. Zakładamy kolano zewnętrzne tutaj, czy nogę zewnętrzną na dół, na kostkę i lecimy. I teraz też zobaczcie, że ja nie wychodzę nie wiadomo jak wysoko tą nogą. Oczywiście mogę, tak? Zwłaszcza jeżeli zakresy ruchowe mi na to pozwalają, a pozwalają. Natomiast nie taki jest sens. Chodzi o to, żeby świadomie ta noga wyszła z napięcia mięśni po wewnętrznej stronie uda. To nie jest łatwe. Jeśli ktoś nie trenował albo nie potrafi jeszcze sobie tego aż tak uzmysłowić, w jaki sposób w ogóle to powinno być wykonywane, to się nie zniechęcajcie, bo to powolutku przyjdzie. Stopniowo ta wewnętrzna strona ud coraz bardziej będzie aktywowana. 3, 2, 1. I teraz stopa na flex i lecimy. Trzymamy, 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 odkładamy. Góra, góra, góra i dół. I za każdym razem wydech, długi wydech i wdech. I wydech, i wdech. Całe ciało sztywno, całe ciało też w jednej linii, oprócz tylko tego kolana, tak? Kolano nogi dolnej jest delikatnie zgięte. I powolutku, i powolutku, i góra. I ostatni raz. I teraz obie nogi zginamy i w miarę dobre tempo z wydechem otwieramy samo kolano, to biodro się nie rusza, pośladki się nie ruszają z miejsca, nie odchylamy tego całego ciała, wszystko jest sztywno tutaj, brzuch pracuje. Z każdym wydechem wychodzimy delikatnie do góry.
Jeszcze chwila. I za chwilę będziemy kończyć. Zostały nam tylko 3 ćwiczenia, tak, które już pamiętacie z pierwszej serii. Także już jesteśmy na finiszu. Pamiętajcie tylko, żeby nie powtarzać też treningu zbyt często, tak, żeby te mięśnie jednak zaskakiwały tak bez problemu. I uwaga, stopy na flex i jedziemy. I powolutku, tak? Skupiamy się na każdym ruchu. Staramy się myśleć o tym, co robimy, żeby świadomie te mięśnie właśnie pracowały, zwłaszcza po wewnętrznej stronie ud. Słuchajcie, to też jest moja najsłabsza według mojej jakby wiedzy chyba partia ciała. Może poza barkami. Barki też bym uznała za taką partię, do najbardziej do poprawienia. I ta wewnętrzna partia ud też, zwłaszcza po ciąży, to jest u mnie najgorszy element. Uwaga, luz. I teraz lecimy do ćwiczenia, kiedy ta zewnętrzna noga znowu jest na kostce. Dolną zginamy i chodzimy z wydechem do góry, taką zgiętą nogą. Nie napinamy, słuchajcie, łydek. To jest właśnie ciężka sprawa, bo wiele osób podświadomie napina tutaj łydki i no oczywiście rusza całym ciałem. To jest dość trudna pozycja do ułożenia. Możecie spróbować ewentualnie bez gumy, może będzie Wam łatwiej. Tak, staramy się z każdym wyjściem. Wydech, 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 wydech. Jeszcze chwila, ostatnie sekundy. I uwaga, stopy na flex i lecimy. Do pełnego odłożenia. I wydech. Jeszcze troszkę. I wydech. I wydech. Ostatnie sekundy. Dosłownie dwa razy jeszcze podniesiemy. I ostatni raz. Odkładamy i mamy taki krótki zestaw, 12 bodajże minutowy zestaw na wewnętrzną stronę ud i na pośladki. Można oczywiście dowolnie te treningi sobie mieszać, tak? Jeśli chodzi o dzisiejszy zestaw, róbcie sobie 2-3 razy w tygodniu, nie częściej. Zestawy na wewnętrzną stronę ud jeszcze się pojawią. No i na pewno będziemy zwiększać teraz już Pośladki. Ilość treningów i ćwiczeń na pośladki. Dobra, także ja Wam dziękuję za dzisiaj. Jutro się widzimy na rolowaniu i rozciąganiu dolnych partii. Jeśli macie jakieś uwagi, mam nadzieję, że wszystko wyszło i jak coś, to piszcie. Pa!